We got a couple Hyperion warmongers, gentlemen.
W porównaniu z ostatnimi miesiącami ten zasypie nas grami jakby trochę bardziej niemrawo, wciąż jednak znajdzie się coś z segmentu blockbusterów reprezentowanych przez The Crew, czy gier mniejszych, ale wciąż ambitnych. The Crew można opisać najkrócej jako spadkobiercę serii Test Drive Unlimited, rozgrywającego się jednak nie na obszarze hawajskiej wyspy, ale całego USA. Ogromne zróżnicowanie geograficzne, rozbudowane moduły sieciowe i szlif mistrzów z Edenu pozwala mieć nadzieję na to, że The Crew także stanie się nieśmiertelne.
Reporting to me now, Rhys.
Premierę wersji na inne platformy w poprzednim materiale przegapiliśmy, ale nie z własnej winy, po prostu została zapowiedziana z dnia na dzień. 2 grudnia ta oparta o Borderlandsy nowoczesna przygodówka w stylu innych gier od Telltale trafi również do posiadaczy Xbox 360. Dwutorowa narracja w wykonaniu dwojga kłamczuchów i lżejszy klimat? Poprosimy!
This latest scam was our biggest yet. The one that would set us up
Right? Go where?
Fanom japońszczyzny zalecamy na ten miesiąc reedycję trzech części cyklu Kingdom Hearts, wzbogaconą o dodatkowe poziomy trudności, minigierki oraz odnowioną oprawę graficzną. Pakiet zadebiutuje na konsoli PS3 już 2 grudnia, polska edycja ukaże się 3 dni później.
Xehanort has made his purpose clear, and I am left with no choice.
Tego samego dnia Telltale zaatakuje nas również produkcją na bazie Gry o Tron. Tytuł wpisuje się w reprezentowany przez dewelopera nurt casualowych przygodówek skupionych raczej na fabule niż gameplayu. Gra wciśnie się gdzieś pomiędzy serialowe wydarzenia, podobnie jak Borderlandsy, będzie nam serwowana co parę tygodni w odcinkach. Znudzeni Call of Duty albo innymi sieciowymi strzelankami? Chivalry, Medieval Warfare, bo o tej grze tutaj mowa, to świetny sposób na zwizualizowanie wielkich średniowiecznych walk i doświadczenie czegoś nowego. Dostajemy możliwość wkroczenia w konflikt między zakonem arturiańskim a masońskim. Double Bear szykuje dla nas smaczną, postapokaliptyczną produkcję niemal bliźniaczo podobną do gier Project Zomboid czy też serii Fallout. Dead State okraszony został grafiką 3D przedstawioną w rzucie izometrycznym. Tak jak w każdym survivalu o zombie będziemy zabijać, jeść i próbować przetrwać. Tylko dla prawdziwych fanów zombie.
Znana z lat 90. seria Jagged Alliance w tym roku doczekała się kolejnej odsłony, a wszystko za sprawą crowdfundingowej strony Kickstarter. Turowa strategia to prequel oryginału, przeniesiemy się tu do czasów zimnej wojny. Tym razem twórcy postanowili zadbać o w pełni trójwymiarową grafikę. Całość tworzy całkiem przyjemną produkcję z nieco kreskówkowym klimatem lat 80. Piękne jest życie rolnika, szczególnie w najnowszej odsłonie symulatora farmy. Coraz ładniejsza grafika i brak jakichkolwiek innych usprawnień wprowadza w lekką konsternację. Niemniej jednak czasem warto siąść przed kompem i zaorać jakieś pole lub pozbierać kilka jajek. Twórcy postanowili jeszcze dorzucić tryb multiplayer, w którym wspólnie z innymi przeprowadzamy większe wykopki na naszej farmie. W tak zwanym międzyczasie CD Projekt Red postanowił uraczyć nas elektroniczną wersją gry platformowej o nazwie Wiedźmin Gra Przygodowa. Wcielimy się tu w jednego z czterech bohaterów: Geralta, Triss, Jaskiera lub Jarpena. Przemierzymy wiedźmińskie uniwersum, wykonując liczne misje. Design ma przypominać wersję papierową gry, lecz na całe szczęście wzbogacono go o kilka animacji.
And bombs falling on the streets,
Recenzowana już przez nas produkcja zadebiutuje na rynku polskim już w tym miesiącu.
tanks crashing down houses,
This War of Mine to genialny survival wojenny, w którym wcielamy się nie jak zwykle w jednoosobową armię, lecz w zwykłych cywili.
and
Ciekawa grafika i ponury klimat tworzą całkiem niezłą produkcję. Należy zaznaczyć, że jest to dzieło pochodzące z Polski.
Later, my family escaped the city.
Forever.
Kolejne rozszerzenie powszechnie znanego MMORPG, tym razem stając po stronie Republiki Galaktycznej i Imperium Sithów, będziemy musieli powstrzymać mrocznego Revana, którego celem jest zniszczenie obu frakcji. Oprócz zadań fabularnych podwyższono limity doświadczenia do poziomu 60, wprowadzono wiele misji pobocznych i innych pierdół. Restart Tomb Raidera z zeszłego roku sprawił, że wielu graczy czeka na jej kontynuację z zapartym tchem i jeszcze sobie poczeka. Temple of Osiris to nieco mniejsza, przypominająca hack and slasha produkcja ukazana w rzucie izometrycznym. Nie mamy tu może do czynienia z pozycją wielce spektakularną, z drugiej jednak strony sezon na gry powoli się kończy.
Assimilated, refined, and transformed into brutally efficient, self-replicating mechanisms of war.
Premiera Planetary Annihilation już dawno za nami. W grudniu zadebiutuje natomiast edycja polska. Ten powstały dzięki datkom z Kickstartera RTS charakteryzuje się iście kosmiczną skalą wydarzeń, masywnym multiplayerem nawet dla 40 osób oraz wsparciem dla moderów.
Trochę nam się żal zrobiło tego Illumination. Wszyscy patrzą na niego krzywym okiem, bo też trochę bezsensowne jest wciskać na siłę kooperację do tej konkretnej serii horrorów. Producent, mimo głosów o ostatecznym zbezczeszczeniu serii, dąży jednak do zaplanowanego celu. Świeżaki mogą liczyć na ciekawego shootera dla czterech graczy, a fanom na ból zęba zalecamy okład z Unreal Engine 4, na którym powstaje gra. Ze względu na biznesowe zagrywki odświeżona wersja Abe's Oddysee na PS4 wyprzedziła nieco inne platformy, z drugiej jednak strony cieszymy się, bo to dobra okazja, by wspomnieć o niej raz jeszcze. A jest o czym! To absolutna klasyka gatunku, produkcja bezlitośnie hardkorowa dla palców, a przy tym genialnie odrestaurowana. Po stokroć rekomendujemy. Odległe planety i bezkresna przestrzeń do przemierzenia, czyli Elite Dangerous. Czwarta już część serii sandboxowych symulatorów kosmicznych zadebiutuje na PC 16 grudnia. Istotą gry jest, jak w poprzednich częściach, rozwój naszego statku i coraz głębsza eksploracja przestrzeni. Od lat zachwyca nas dowolność rozgrywki. Czy i tym razem twórcy postarają się rozpieścić graczy? Zobaczymy. Solus prawdopodobnie będzie czarnym koniem tego miesiąca. Z pozoru mały i nieznany sandboxowy survival polegający na eksploracji planety utrzymany w stylistyce science fiction obdarzony został najnowszą wersją silnika Unreal Engine. W odróżnieniu od klasycznych przedstawicieli gatunku tytuł posiadać będzie bardzo rozbudowaną fabułę. Nieistotne, czy Ground Zeroes to demo, czy też pełna gra, każdy głosuje własnym portfelem. Premiera bez wątpienia szalenie ważna, może stanowić symbol przeproszenia się Hideo Kojimy z pecetowcami i szansa na renesans serii Metal Gear na tej platformie. Oczywiście na port warto poczekać, to będzie ta sama świetna gra, ale jakby nieco ładniejsza. Jeżeli często narzekacie na to, jakie dorosłe życie jest okrutne, odpalcie Among the Sleep, a szybko wrócicie do rzeczywistości. Gra portretuje tragiczne życie małego gówniarza w śpioszkach, szuka on matki wśród nocnych mar, ucieka przed krwiożerczymi kożuchami i widzi gadające misie. Wersja na PC nie rzuciła nas na kolana, aczkolwiek jest na tyle ciekawym doświadczeniem, że warto przypomnieć o edycji na PS4. W styczniu czeka nas za to premiera Dying Light i Saints Row Gat Out of Hell. Inna sprawa, że większość deweloperów chowa na razie swoje premiery po kieszeniach, prawdopodobnie w obawie przed dwoma wielkimi petardami na luty. Evolve i Wiedźminem 3. Niech zegarek przyspieszy choć raz.